Hej, dzisiaj witam was w grze Castlevania Lords of Shadow.
The struggle for supremacy is eternal, inevitable.
E, I cóż, jest to, jest to demo, które jest od jakiegoś czasu dostępne w sieci. I wydaje mi się, że gierka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna.
Victory is the natural objective of every creature on this world.
I być może będzie to mój kolejny, e, kolejny wybór do nagrywania na kanale.
They will kill and die for their kind to dominate.
Jako że wychodzi ona za bodajże trzy dni, a ja do końca roku tak naprawdę już nie mam zbyt wielu, zbyt wielu wydatków.
Some call this eternal struggle equilibrium, the balance between light and darkness.
Jako że niespecjalnie jakoś mnóstwo gier mnie pociąga, przynajmniej nie na tyle, żeby je kupić. I w związku z tym być może właśnie, mm, właśnie ta gierka u mnie na jakiś czas zagości. W ogóle wam jeszcze zmontuję filmik z tego, co, jakie gry mam na oku, a jakie gry na pewno kupię, a jakich raczej nie kupię, ale będę się nimi interesował tak, żeby u kogoś je oglądać.
These are dark times without hope. Men of faith claim that this is a test from God to strengthen our spirit.
Ogólnie jeżeli chodzi o grafikę, to gra jest e, ta oczywiście, taka średniawkowa. Mi przypomina, mi przychodzi na myśl od razu Devil May Cry, jeżeli chodzi właśnie o a, kreację graficzną.
Perhaps this is true. Perhaps it is simply a pious lie. If it is true, darkness has come to engulf once proud humanity, and we are witnessing the end.
Aczkolwiek wiecie, to nie jest nic, nie jest nic złego, tak? Mimo tego, że tam e, bodajże czwórka, myślę, że raczej, jakby raczej z czwórką bardziej niż, niż, niż z piątką. O ile czwórka ma już swoje lata, o tyle, e, o tyle jakby grało mi się na tyle przyjemnie, że w żadnym razie nie jest to jakiś antykomplement. Ogólnie nasz podopieczny, którego widzicie, jest um, rycerzem, członkiem Zakonu Światła i jego celem w tej całej grze będzie niszczenie e, sług właśnie tytułowych, e, tytułowych Lordów Cienia. Charakteryzuje się na pewno bardzo ciekawym orężem, który zaraz zobaczycie. Wreszcie te wszystkie panie będą wiedziały, gdzie jest krzyż. W rękach prawdziwego kozaka. Natomiast rzecz, która mi się strasznie nie podoba, to jest taka, że nie mamy możliwości obracania kamerą. Znaczy obracania kamery. Wiecie, ja sekundę już pograłem, tak, więc jestem, nie wiem, po pierwszym krótkim starciu. A, także, także stąd wiem takie rzeczy, nie? Dobra, zaczynamy od jakiegoś podstawowego kombosa. Hmm, który mi nie wyszedł w sumie. W ogóle się muszę w tej grze nauczyć blokować, ponieważ <clears throat> ja zostanę szybko zamordowany, jeżeli nie będę umiał, nie będę umiał o, odeprzeć ciosu przeciwnika. Tak się niestety dzieje w tej grze. Mamy kapliczkę, w której możemy odnawiać, mm, odnawiać sobie zdrowie przy pomocy prawego triggera.
I mamy także drugą, a, drugą falę przeciwników. Tutaj już nie byłem. Hm. Gwoli ścisłości. Gdybyście zas- jakby zas- zastanawiali się, na ile już tę grę przeszedłem. Kurde, śmieszne jest to, że tutaj nie ma czegoś takiego, że pierwsze uderzenie zapewnia nam jakby mm, nietykalność przed, e, przed przeciwnikami. Wiecie, że jeżeli my walniemy jego pierwsi, no to automatycznie, e, automatycznie on nam nic nie zrobi, nie? O, tu jest coś. Te sztylety są naprawdę, naprawdę potężne. I warto z nich korzystać, kiedy tylko ma się ku temu okazję. A także no, wspierać się różnego rodzaju kombosami. Czekamy, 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 czekamy. Ogólnie feeling gry jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, jest taki czysto slasherowy. Naprawdę jest rodem z, z właśnie różnego typu slasherów. Okej, tu jest jeszcze jeden przeciwnik. Co ja mogę zrobić teraz? Czy muszę po prostu ich dobić do końca? Krew się leje, jest fajnie. Tak sobie jeszcze tylko myślę, na ile... Aj. Na ile twórcy będą w stanie zachować ten klimat przez większą część gry, a na ile po prostu wyjdzie tak, że będzie kilka fajnych poziomów, a potem będzie to jedna wielka kupa. Okej, tu mamy... Aha, to takie sprytne, że mamy niby dwadzieścia pięć punktów e, expa do rozdania na umiejętności, ale mamy tylko jakby jedną dostępną umiejętność. Aha, tylko ciekawe, czy w takim razie one będą wszystkie zablokowane w grze. W sensie ciekawe, czy to jest cały jakby asortyment, a którym będziemy mogli dysponować. Oczywiście odblokowujemy. Cofamy się, zobaczymy jeszcze, zobaczymy jeszcze ekwipunek. Czyli możemy mieć inny, możemy zmieniać łańcuch i zmieniać, i zmieniać krzyż. Iron Chain, no okej. Tutaj także jest jakieś life gem. Aha, czyli po prostu to jest medalion, mm, który zwiększa naszą ilość życia. To jest jakiś tam spis potworów <clears throat> oraz naszego bohatera. No i czas wypróbować e, w walce to cacko, które właśnie zakupiliśmy. Jak się robiło? Chyba trzeba było w powietrzu przytrzymać, e, przytrzymać długo... Okej, bo ja to robię w złej kolejności. Właśnie tak. A, i to jest właśnie gilotyna. Okej. Chyba teraz czeka na nas coś większego, sądząc po wibrującym mi w dłoni padzie.
Ponieważ każde uderzenie w bramę jest, <clears throat> jest właśnie połączone z bzz w rękach. Ale wiecie co, będę musiał sobie kupić nowego pada. W sensie, to jest mojej siostry w ogóle pad, na którym ja gram. Ja bym sobie... Kurde, mógłbym sobie w sumie załatwić pada, jakby pożyczyć pada do, do Xboxa. Tylko nie wiem, czy, czy koleś ma kabel. Okej, okay, muszę wciskać B. Bardzo chętnie. Co teraz? Blok. Lewy trigger do bloku. Sukces. Atak do nie, nie do zablokowania. Aha, czyli teraz dodge, okej. Aj. Blokujemy. E, w sumie light, nie jest źle. Zwłaszcza jeżeli się używa tego lewego triggera. A teraz my chyba mamy jeszcze spowolnienie, kiedy on próbuje w nas uderzyć. O, i chyba koniec. Bo życie to ma już chyba... Czy, czy to białe to jest jeszcze jakby jego zdrowie? No shit, on się regeneruje. Ale leszcz. Dobra, ale teraz będziemy mogli go zabić. Coś się świeci. Jakiś pałąk. Prawy. LOL! Ale zarąbiste. Dobra opcja. I strasznie fajne. Tylko jestem ciekawy, czy to właśnie tak będzie wyglądało w większości tych takich przypadków. Nie wiem, czy to był finisher, czy... Znaczy, to nie był finisher, no bo nie wykonał go Gabriel, tak? Ale mm, czy większość starć z bossami będzie właśnie polegała na tym, aby w dobrym momencie wcisnąć określony guzik i, e, i przebić na wylot właśnie naszego rywala.
Who? Who are you?
I am Gabriel. I have traveled here seeking the guardian of the lake.
Jestem Gabriel, podróżuję, aby odszukać strażnika jeziora.
You are from the Order?
Jesteś z zakonu? Wy przysłali cię?
They sent you?
How do I find him?
Normalnie mógłbym podkładać głos do filmów...
He...
E, mógłbym być lektorem.
He will find you.
Jestem ciekawy, czy jest takie coś jak kurs na, na, na lektora.
In the forest.
W sensie, że uczą cię po, jakby powoli i tak głęboko mówić. Ale chyba musi być. Już teraz to są kursy na wszystko. Kurs na luzackie podejście do życia. Strasznie mi się podoba zbroja tego typka. Jest naprawdę taka... Mm, mroczna. W ogóle jest taki wielki, jest takim twardzielem. Strasznie lubię grać takimi postaciami. Bo można na przykład dostać taką piczę jak w Far Cry'u trzy, nie?
I
Follow him into the old forest, watching him from afar.
Chociaż w sumie grało mi się nim całkiem nieźle.
He is strong indeed.
Tylko mnie trochę wkurzało, że taki wymoczek nagle zrobi się, staje się wojownikiem.
The one god comes to drive.
Tym razem pełnia księżyca, jesteśmy w najprawdopodobniej wejściu do lasu albo po prostu w lesie. Siedzimy przy ognisku, wypoczywamy.
What motivates a man to confront the challenges that most of us would run from, condemning him to solitude, exposing him to defeat and death?
Zapewne mamy przemoczone ciuchy po tym, jak obryzgała nas krew tego wielkiego wilka. Czas chyba na chwilę zamyślenia.
The answer is love, a force so powerful that all reason becomes blind to it, blind to all things, even the truth.
O! Ciekawe, czy to jakaś zjawa, czy po prostu wytwór umysłu. Się czy on o tym myśli, nie? Czy...
Loss of love can make a man desperate, desperate enough to do anything to bury the truth, to hide from its pain.
Aha, czyli on tą miłość jednak stracił. Babka została albo zamordowana, albo, albo skazana jakimś wyrokiem. Jestem ciekawy, czy w Castlevanii jest takie coś jak, jakby jak władca, tak? Czy jest to jakieś królestwo, czy to są jakieś niezależne, jakieś marchie, czy coś w tym stylu. O! Wycie wilków chyba zwiastuje a, nadchodzącą wkrótce potyczkę.
I hear you seek the guardian of the lake. I will take you to him, but we must be quick.
Spoko, na razie mamy konia z tatuażem.
Climb onto my back.
Może ma ktoś suchy, suchy chleb. Ale dziwactwo, jestem ciekawy, czy to jest jakiś, nie wiem, może to jest Guardian of the Lake. Tylko taki, wiecie, pod postacią konia. Okej, czyli możemy wcisnąć um, X, aby zaatakować wargów, czyli pewnie te wilki. Dalej Y, aby zaatakować jeźdźców. Hmm. Albo przytrzymać lewy trigger i wcisnąć lewy stick, aby... Nie, popchnąć lewy stick, aby... O, aby uniknąć... Uniknąć ataków likanów, czyli tych jeźdźców. Okej, dobra. Znakomicie. W takim razie jedziemy. My będziemy walić w te wilki, ponieważ o ile jeźdźcy są w miarę... E, right trigger. Okej, czekamy. Co się stało? Czy znaczy, nie wiem, czy tak miało być, czy nie. Dobra, zablokowaliśmy atak, więc teraz szybko wciskamy sobie X-ik, aby jakieś tam odnieść bonusy właśnie z tego, że wyprowadziliśmy udaną... Dobra. I co teraz? Co teraz, cwaniaczki?
Ja ich na razie atakuję tak wprost, ponieważ a, tak jest mi najwygodniej, dopóki nie ma ich wielu dookoła. O, okej. Czy ten etap jest ukończony? Czekamy teraz na naszego ukochanego konika. Aha, sztylet w twarz? Mm, jak on to zrobił. Tak to się właśnie powinno robić. Mamy sto pięć doświadczenia, aczkolwiek nie mamy już na co, na co go wydać. Dobra. Press R T, aby przeskoczyć na wargę. Aha, czyli pewnie jeżeli rozwalimy jeźdźca, tak jakby, to możemy przeskoczyć right trigger. Nie wiem, co się stało, ale... Okej, bardzo przyjemnie. Aha, czyli być może o to właśnie chodziło, że to nie było tak, że ja coś dobrze wcisnąłem, tylko po prostu tak miało wyjść. Nie, ale z dwoma wilkami to ja nie będę się bił. Nie, please, serio mamy z nimi walczyć? Ej, nie, no proszę. Na szczęście udało mi się zablokować jakoś dobrze jego cios w miarę. No i tak, że mi się coś tam udało poprawnie wyblokować. No i super. W tym momencie mamy chyba jeszcze tego jednego przeciwnika. Nie, jeszcze mamy takie dwa małe sukinsyny. Dobra. Shit. Myślałem, że zablokuję. Aha, to jest ten uh, Unstoppable. To jest też Unstoppable. Czy jak mu się świeci japa, to... To po prostu musimy... A, już? Załatwione? Czyli po prostu jak mu się świeci japa, to musimy... A, musimy tego uniknąć poprzez przetoczenie się, czyli rolling. A kiedy nie świeci się, to możemy normalnie blokować... Mm, blokować jak do bloku, no nie wiem, jak to powiedzieć inaczej. Dobra. Więc starcie z koniem mamy, z konia mamy obcykane. Nie no proszę, nie mogę z nimi walczyć naraz.
I can travel no further. You will find what you seek ahead.
To lubię. To dopiero dobry wierzchowiec.
No, jak widzieliście, nawet pułapka takich zna- znamienitych wilków jak wargowie zakończyła się e, spektakularną porażką. I co, czy to jest koniec tego dema? W takim razie? Tak jest. Dobra, w takim razie bardzo wam e, za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnych materiałach, jeżeli takowe będą z Castlevania Lords of Shadow. Trzymajcie się, pa pa.